Dobrze, teraz konkretnie już, co bym zrobił, jeżeli widzę, że mam jakieś problemy z włosami, albo widzę też po tych członkach mojej rodziny, że to najprawdopodobniej nastąpi. Oczywiście pierwsza kwestia jest taka, że im szybciej coś zrobimy, tym lepiej. Jak już stan tych włosów się bardzo pogorszy, to już jest je o wiele trudniej odzyskać. Ok, więc po pierwsze, jeżeli ktoś coś ma już robić na temat wypadania włosów, to moim zdaniem powinien skierować się w stronę skutecznych środków, a nie tylko tracić pieniądze i czas na coś, co mu nie pomoże. Jeżeli więc ktoś ma problem z łysieniem androgenowym, to znaczy, że jest podatny na działanie androgenów i trzeba tutaj zastosować jakiś środek, który jest antyandrogenem. Więc niestety, ale żadne jakieś takie naturalne środki, czy szampony, czy suplementy diety nie będą skuteczne na to, co dzieje się w środku u nas w organizmie i na to, w jaki sposób działają hormony. Zauważcie, że w zasadzie dzisiaj kobiety i mężczyźni żyją, no mają podobny styl życia. Oczywiście są pewne różnice, ale w większości jakby tutaj w krajach, powiedzmy, rozwiniętych mają podobny styl życia, są, jedzą, jedzą podobne jedzenie, są podatni mniej więcej na te same czynniki stresotwórcze i będąc w zaawansowanym wieku, to właśnie faceci mają większy problem z wypadaniem włosów, z zachowaniem tych włosów, a nie kobiety. No to właśnie pokazuje, że przede wszystkim ta różnica wynika z poziomu androgenów, który jest wyższy u facetów. Jeżeli więc chodzi o środki, które można przyjmować, to jeszcze raz chcę odróżnić antyandrogeny od różnego rodzaju środków stymulujących wzrost nowych włosów. Przede wszystkim minoksydyl. Więc jeżeli chcemy zachować włosy na głowie, no to trzeba sięgnąć po jakiś antyandrogen, a nie stymulant wzrostu, tak jak mówiłem, minoksydyl, dlatego że on nie powoduje zatrzymania wypadania włosów i te włosy, które wypadają pod wpływem androgenów, nadal będą wypadać. Więc no, nie rozumiem, szczerze mówiąc, przypisywania minoksydylu przed, bez żadnego antyandrogenu, no bo to w zasadzie taka terapia nie ma większego sensu. Ok, więc jeżeli chodzi o środki, które można brać, to jakby nie będę tutaj mówił o nich bardzo szczegółowo, bo mam na ten temat inne filmy. Natomiast co trzeba brać, co można wziąć pod uwagę? Więc oceniając jakiś środek, myślę, że należałoby wziąć pod uwagę Skuteczność, czy też efektywność, cena, łatwość w stosowaniu i ewentualnie powiedzmy bezpieczeństwo stosowania. Na pierwszym miejscu finasteryd. Wysoka skuteczność, niska cena, łatwość stosowania, moim zdaniem bezpieczne w stosowaniu. Dla osób, które nie mają żadnych problemów endokrynologicznych, które są zdrowe, które są aktywne fizycznie, mają odpowiednie poziomy hormonów, w większości przypadków, co jest potwierdzone badaniami klinicznymi, takie osoby nie powinny mieć skutków ubocznych albo nie powinny mieć skutków ubocznych, które są jakoś zauważalne i pogarszają ich jakość życia. Yy, czy mogą być skutki uboczne? Tak, mogą być. Skutki uboczne są, czy mogą występować no, przy każdym leku, który rzeczywiście działa. Tak jak powiedziałem, osoby zdrowe, które no, dbają o siebie, nie powinny mieć żadnego problemu po tym leku i w zasadzie no, no, no nie jest tak, że znam jakoś setki osób, które biorą ten lek, ale z tych, które znam, no nie widziałem os- osoby, która rzeczywiście jest zdrowa, ma prawidłowe poziomy hormonów, żeby po finasterydzie coś, coś się tutaj u niej znacznie pogorszyło. Więc tak jak mówię, na pierwszym miejscu finasteryd nie jest to lek idealny, e, dlatego że no, e, obniża poziom D H T w całym organizmie, a nie tylko tutaj, gdzie byśmy chcieli, czyli na skórze głowy. Tym niemniej, no moim zdaniem aktualnie nie ma nic bardziej skutecznego, lepszego, taniego i jednocześnie łatwego w stosowaniu, czyli tam połknięcie tabletki raz dziennie. Jeżeli ktoś zaczyna z finasterydem i to jest właśnie środek, który byłby dla mnie podstawą w celu zatrzymania wypadania włosów, to może na przykład zacząć od jakiejś małej dawki. Może zacząć od dawki powiedzmy pół miligrama dziennie. Jest taki kanał The Hair Loss Show prowadzony przez australijskich lekarzy, którzy właśnie zajmują się problemem wypadania włosów. Oni często na swoim kanale mówią, że swoim pacjentom polecają trzy miligramy finasterydu tygodniowo. trzy miligramy tygodniowo. Czyli, czyli jeżeli mamy standardową dawkę jeden miligram, a taka dawka jest zazwyczaj w, w tych preparatach na wypadanie włosów, no to to jest, zależy jak to sobie podzieli, czy, czy jeden miligram e, trzy razy w tygodniu, czyli bierze powiedzmy co drugi dzień, czy sobie podzieli jakoś tabletki, no to już Nie ma większej różnicy. Więc można sobie zacząć w ten sposób, zobaczyć, jak to się reaguje i później powiedzmy zwiększyć do jednego miligrama dziennie, albo nie zwiększać, no to, to jest wasza decyzja. W każdym razie powyżej tego jednego miligrama, można nawet trochę mniej, można nawet pół miligrama dziennie, nie ma jakiejś takiej znaczącej różnicy. Więc nie ma sensu powiedzmy wchodzić na, na pięć miligramów, bo nie będzie dużej różnicy między jednym miligramem a pięcioma miligramami. Aha, y, pytanie było w komentarzu właśnie, y, jakie badania, prawda, bym zrobił, y, albo w jakie, jakie badania trzeba się uzbroić przy rozmowie z dermatologiem. Y, ja co prawda mówiłem na swoich wcześniejszych filmach, y, że jeżeli ktoś chce zacząć brać finasteryd i chciałby zobaczyć, czy, czy jest szansa, że wystąpią u niego jakieś skutki uboczne, czego nie można przewidzieć, ale w każdym razie mówiłem, żeby sobie zrobił badania jakieś takie podstawowe, hormonalne, czyli spojrzał na swój poziom testosteronu całkowitego, wolnego, na estradiol. To są takie podstawy, można jeszcze to rozszerzyć o, o jakąś S H B G, globulinę wiążącą hormony płciowe i jakieś tam jeszcze inne parametry. Ale to nie jest tak, że to są badania, które trzeba pokazać lekarzowi, bo te badania tak naprawdę yy, nic nie mówią pod kątem wypadania włosów. Ja polecam, żeby te badania, badania zrobić, dlatego, żeby ktoś wiedział, jaki ma stan swój naturalny, pierwotny przed rozpoczęciem brania tego leku. Yy, I później, jeżeli ewentualnie coś się stanie, ktoś będzie miał jakieś skutki uboczne, to zawsze może sobie zrobić znowu badania i porównać, co się zmieniło. Więc jeżeli mam jakieś skutki uboczne, to wiem, dlaczego je mam i wiem ewentualnie, co muszę naprawić. Ale to nie jest tak właśnie, że, że robię te badania, żeby pokazać je lekarzowi, bo one nic specjalnie pod kątem wypadania włosów nie powiedzą. Więc tak naprawdę nie trzeba mieć żadnych badań, jak ktoś chce iść do lekarza i poprosić o ten lek. To, to może tylko jedynie pokazać, nie wiem, że jesteś, jesteś świadomy, okej, wiesz, o co chodzi, jak ten finasteryd mniej więcej działa. Na takiej zasadzie. Ale no nie jest tak, że musisz tam pokazać jakieś badania, więc po prostu jak ktoś chce, idzie, mówi, że potrzebuje tego i tego, na taką i taką przypadłość i lekarz to powinien przepisać. Co można przyjmować oprócz finasterydu? Następny środek, e, szampon z ketokonazolem.
Moim zdaniem niska skuteczność, niska cena, e, średnio łatwy w stosowaniu, bezpieczny. Są pewne badania pokazujące, e, że ketokonazol może działać miejscowo i w, w ten sposób, że no, powoduje, iż, że to D H T nie łączy się z receptorem androgenowym, przynajmniej nie w tak dużym stopniu, jakby się łączyło normalnie bez działania ketokonazolu. No w każdym razie nie jest to środek, na którym bym polegał jako coś podstawowego. Raczej byłby to albo dodatek do finasterydu, albo coś, co ktoś może po prostu łatwo no, stosować, jeżeli nie ma jeszcze jakichś takich super oznak definitywnie stwierdzających, że, że to łysienie androgenowe już go złapało. To szampon z ketokonazolem jest no, relatywnie tani, zawsze można go sobie wrzucić do swojego arsenału, tak to nazwijmy. Tak czy inaczej myjecie głowę i stosujecie jakiś szampon, więc równie dobrze można od czasu do czasu wrzucić ten z ketokonazolem.